Każdy w życiu powinien mieć miejsce na pasję. Moją pasją i pracą jest automatyka. Nazywam się Mariusz Klimczak i w firmie K M B jestem dyrektorem do spraw technicznych. Z zewnątrz ogrom inwestycji robi wrażenie, ale to, co najistotniejsze, dzieje się tu, pod ziemią. Udało mi się zrealizować imponujący system B M S, który zarządza instalacjami automatyki na ponad stu tysiącach metrów kwadratowych powierzchni. Kiedy pierwszy pociąg wjechał na stację, a wszystkie systemy zafunkcjonowały prawidłowo, poczułem niesamowitą satysfakcję. Obsługa dworca może z łatwością sterować poszczególnymi, znacznie oddalonymi układami oraz błyskawicznie reagować w przypadku wykrycia ich awarii. W realizacji projektu wykorzystaliśmy automatykę firmy WAGO. System, który nam oferują, jest spójny. Mam tu na myśli sterowniki i wizualizację. To nie pierwsza i na pewno nie ostatnia inwestycja, którą zrealizowaliśmy w oparciu o technologię WAGO.